Bierze mnie kamera? Dobra, odejdź trochę, bo mi świeci lampą, ale świecisz mi kurwa lampą.
Nie, bo nie będzie widać.
Znalazłem idealną analogię do różnicy między filmami minutowymi, jednominutowymi oraz filmami pełnometrażowymi. Różnica jest taka, że przekaz jest zwykle taki sam, bo każdemu filmowi w pewnym sensie przewodzi tym filmem pewien przekaz. Jeden taka zbita myśl, jak w każdej piosence, tak? Można to wszystko wypowiedzieć w jednym zdaniu, ale cały film jest na tym zbudowany. I tak jak jest piwo, słuchaj. Bo ja jak piję na przykład wódę, wypiję ćwiarę, czyli jest niby tyle samo alkoholu co w czterech piwach.
No trawi samo sedno, chłopak, no.
Ale... Dokładnie, nie?
No. Ja się z tą zgadzam, Tomasina.
Ale to wchodzi tak raz, to trzepnie mocniej, słuchaj, bo jest taka koncentracja, taki szocik jest, nie?
Tak. Dokładnie. Tak.
Ale z piwem jest tak, że ono się bardzo ładnie rozkłada w organizmie.
Mm. Tak. A później jak uderzy, to jest dopiero.
Tak, i tak uderza, ale tak równomiernie uderza, nie?
Ja pierdolę. Co my odkryliśmy, chłopaki?
Dokładnie.
Słuchaj, a woda tak na przykład ci walnie tak tylko w głowę, nie?
Dokładnie, stary. No.
Tak, że tak w głowie ci się kręci, ale ciało masz dalej mocne, nie? Tak uderza woda. I to jest taka perfekcyjna analogia, bo piwo uderza we wszystko.
Trochę dalej, o tak.
Nie, bo nie będzie słychać, bo on cicho mówi teraz.
Słuchaj, bo piwo uderza we wszystko, bo się równomiernie rozprowadza, bo ma więcej tej substancji tej pomagającej i łatwiej wchodzi przede wszystkim, nie?
Dokładnie. No.
Bo te jednominutowe filmy są jak czysta, nie? One tak gorzej wchodzą, po prostu gorzej
Ja naprawdę...
Czyli zaraz się nagra.
wchodzą, bo one taką gorycz za sobą pozostawiają. Tak, bo jest to właśnie taka skoncentrowana moc, tak skoncentrowany przekaz. A w piwo właśnie łatwo wchodzi i z taką łatwością, chociaż mniejszymi dawkami.
No.
Rozumiesz? I w taki sposób działają filmy długometrażowe. One przekazują ten sam przekaz, a on się bardziej rozkłada w człowieku, bardziej wypełnia tego człowieka. Także nawet my tego nie czujemy, ale on jest w nas całych. A te jedne szoty,
Ja.
Ale on dobrze gada.
my to, słuchaj, my to czujemy.
Tego nie słyszycie.
My to czujemy z pełną pizdą.
Dokładnie.
Słuchaj, czujemy to z pełną pizdą, ale właśnie to pozostawia po sobie taką gorycz.
Dokładnie.
Nie, kurwa, nie.
Ale nie, słuchaj, nie, to jest film filozoficzny w tej chwili, bo po prostu ja złapałem taką fazę, że to trzeba uwiecznić.
Dokładnie.
Tak.
Trzeba uwierzyć, to nie ma bata ogólnie.
Dokładnie. No.
A nie jakieś kurwa wielbłądy. <laughs>
Nie, ty to możesz, Kuba, zgłosić na Festiwal Filmów Niezależnych.
Tak, ja nie dziwki, ale to nie dziwki za wielbłąda.
To, kurwa, co nagrywam teraz?
Dokładnie. To jest przecież arcydzieło to, co on teraz mówi. Ujęcie idealne.
To jest, ale słuchaj, to naprawdę jest arcydzieło.
Tak, fabuła jest dobra, forma też.
Jak ja to usłyszę jutro rano, też będzie arcydzieło, nie?
Ja to, kurwa, opublikuję już dzisiaj wieczorem.
Publikujesz.
Słuchaj, człowiek najlepiej tworzy analogię na podstawie czegoś, co dobrze zna. Bo jeśli coś znamy na wskroś, to bardzo łatwo możemy znaleźć Pewne mechanizmy działania tego. Większość rzeczy działa w pewnym sensie na tych samych schematach. Są jakieś schematy powielane w tym życiu, wiesz? Kurwa, ale mi porwało normalnie myśl, słuchaj. Że nasz świat jest zbudowany z takich schematów. Nasz świat jest zbudowany z schematów. No, naprawdę, wszystkie rzeczy mają w pewnym sensie schemat, dlatego tak łatwo znaleźć analogię do pewnych rzeczy.
Dokładnie to.
Bo te schematy się powtarzają. Ktoś był kurwa leniwy. Powielił schemat. Może, słuchaj, tak jak jest kod genetyczny zbudowany. Rozumiesz to? Kod genetyczny jest zbudowany. I to schematy są podobne. Wszystko jest inne. Taka kanapa jest inna od życia, ale w pewną analogię można znaleźć. Kanapa jest różna od jakichś emocji, na przykład emocji smutku. Ale możesz znaleźć tam tą analogię. To jest tak jak kod genetyczny. Masz cztery, kuźwa te. Jak to się nazywa? Chromosomy? Chromaty? Nie wiem, jak to się nazywa.
Chromosomy.
Chromosomy, a bo to jesteś biały. Słuchaj, ale one się układają w różny sposób, tym samym schematem.
Słuchaj, ty możesz zbudować kanapę, która będzie wywoływała smutek, rozumiesz?
Tym samym schematem. Tylko trzeba wyczuć schemat. Dlatego pewne przedmioty, pewne zdarzenia na nas działają w ten sposób, rozumiesz? Filmy na nas, kuźwa, filmy na nas działają w ten sposób, bo one powielają ten schemat. Rozumiesz to?
Ja pierdzielę.
Rozumiesz to?
Chłopie, my to doskonale rozumiemy.
Słuchaj,
Właśnie to mnie przeraża.
ja zrozumiałem sens życia w tej chwili. Zrozumiałem cały otaczający świat, zrozumiałem w ciągu 3 minut. Zrozumiałem cały otaczający świat. To się wywiodło od analogii do filmów, kurwa, but. To jest niesamowite. <laughs> To jest niesamowite.
Ja pierdolę, co my stworzyliśmy?
Przecież on jebnął mowę jak Lenin, stary.
Co my zrobiliśmy teraz?
Jaki leń.
Co my zrobiliśmy teraz?
Nie wiem, ale naprawdę poznałem sens życia. Poznałem o co...
Naprawdę, to właśnie najlepsze jest to, że my wiemy, że ty teraz naprawdę poznałeś sens życia.
Ja wiem, o co chodzi w życiu.
Dokładnie.
Wiesz o tym?
Ale to, no...
Ale też szacunek dla ciebie, Kuba, bo ty wymusiłeś na nim, żeby on powiedział coś takiego, żeby on wpadł na taki pomysł.
Niesamowite.
A on tylko po prostu mówił, a ty to nagrałeś.
A to naprawdę to jest coś, co naprawdę przekroczyło teraz granicę.
Ale nie, naprawdę, to nie jest tak, że jest tylko filmem, tylko ja naprawdę czuję się w tym momencie spełnionym człowiekiem.
Naprawdę. To jest coś, co teraz...
Człowiekiem, który doszedł do tego, do czego nie mogły dojść miliony.
Dokładnie.
Naprawdę, bo my teraz przekroczyliśmy granicę,
Miliony, słuchaj.
Tak.
rozumiecie?
Miliony. Nie mogą do tego dojść.
Tak.
Nikt nie może wykminić, o co chodzi w sensie życia.
Dokładnie. W historii świata to nie było jeszcze zapisane takie coś.
A ja to może na swój sposób, ale to wykminiłem, słuchaj.
Dla nas, tak?
No dla nas.
Nie, myśmy mieli tego, wulkana.
Wolkana mieliśmy.
Wulkana.
Nie.
I tak, nie, to jest jedna klasa. To nie jest tak. To jest pizza złożona symetrycznie.
Myślałem, że dla nas to tak nie wygląda.
I to też jest pewien schemat, słuchaj, symetria. Dlaczego nam pasuje tak symetria? Dlaczego symetria wygląda dobrze? No wygląda dobrze, nie? Jak coś widzicie, to widzicie, że jest takie poukładane, nie? Dlaczego? Bo to jest schemat pewien. To jest ułożone według tego schematu, według takiego schematu liniowości, który wywołuje w nas właśnie jakieś takie emocje, takie związane ze stonowaniem, z taką właśnie klasą, słuchaj. To jest niesamowite. To jest, ja mogę tym sposobem wszystko wykminić. Wszystko po prostu. Słuchaj, każdą rzecz można...
Dla nas będzie?
Ale co będzie?
Wulkanon.
Wulkan tu.
Wulkan to.
Wulkan, no.
Wulkanon. <laughs>
Drzemiący albo wygasły. Druga połóweczka?
No, dla mnie?
Tutaj z tej strony, dobrze?
Dobrze.
Się zmieścili, smacznego.
Dzięki.
To jest wulkan. Dobra.
Właśnie no, my przerwiemy teraz filmik, okej?
Dobra, przerywaj film, bo jedzenie się nie kończy.